Mili Państwo, witam serdecznie, z tej strony Matełko Upoś. Jak widzicie, ubrałem się dzisiaj trochę bardziej na elegancko z dwóch powodów. Po pierwsze, mamy, słuchajcie, dzisiaj ogromny budżet tak naprawdę. A druga sprawa, dlaczego tak się, słuchajcie, ubrałem, jest taka, że nie muszę sprzątać swojego pokoju, ponieważ dzisiaj złapałem mysz. Zrobię, słuchajcie, wróżbę i wam opowiem o tym, bo generalnie nienawidzę sprzątać swojego pokoju i ostatnio, dobra, w sumie tak się kliknęło, to tak zróbmy. Jak coś, wróżba polega na tym, że jeśli wyjdę ze skrzynki na plus, to znaczy, że opening cały pójdzie po myśli, a jeśli na minus, to znaczy, że raczej będę miał pecha. Ale wracając, słuchajcie, nienawidzę sprzątać swojego pokoju. Dobra, jest plus. I na tym trybie nie wiem, czy kiedykolwiek miałem plus. Nie lubię sprzątać pokoju i tutaj mam pewnie żarcia na miesiąc do przodu. No ale słuchajcie, ostatnio obudziła mnie mysz, która wyskoczyła z lejsów, paczek chipsów, jednej z pięciu, które tutaj mam. W ogóle mega fajny plus tutaj jest, naprawdę, jak na taką skrzynkę. W ogóle właśnie, słuchajcie, będzie trochę chaotycznie, ale mi się przypomniało, że przecież jak ty sobie wpłacisz 10 zł, niecałe, możesz wygrać M4A4 za 240. Tak samo jak wpłacisz 4 dychy, możesz wygrać kosę za tysiaka. To wszystko z kodem MATEO, 2 zł 10 groszy na start, plus 10% więcej do doładowania. No kurde, no myślę, że jak ktoś chce mieć fajniejsze skiny, to z moim kodem będzie miał jeszcze fajniejsze. Tak, obudziła mnie mysz, wyjadała mi chipsy, słuchajcie, ja mówię, no nie, dobra, trzeba posprzątać pokój, bo jak to dalej tak będzie, to z jednej myszy zrobi się więcej i to będzie jedyny stosunek, jaki będzie w ogóle w tym pokoju. Więc mówię, dobra, trzeba posprzątać, ale słuchajcie, dałem pułapkę. Za pierwszym razem pułapka dalej stała, a jedzenie poszło, ale za drugim razem, ja się, słuchajcie, naczytałem o tych myszach i za drugim razem mysz wpadła. Ja dzisiaj, słuchajcie, na podwórko za ogonek myszkę wyrzuciłem, tak? I nie ma już myszy, tak? Może dalej być ten pokój tak, jak jest teraz. I tak naprawdę to był chyba w ogóle tryb shared. Czy jestem zadowolony z tego, że tu jest takie zielone okienko, że win? Bo tu się nie zgadza, nie? Nie wiem, słuchajcie, ja się dziwię, że ja nie mogę nikogo znaleźć. Jak ktoś ogląda moje filmy i będzie słuchał takich historii... O, Royal Case, słuchajcie, 3 skrzynki, lecimy na grubo. I w ostatnim odcinku mówiłem, że miałem problem, czy hej napisać przez Hasamo, czy... Kurde, trochę na minus jesteśmy. Przez Hasamo, czy przez CH. Teraz mówię, że nie muszę sprzątać w pokoju, to no prędko baby nie znajdę, nie? Kurde, dołączamy? Dobra, dołączę. Dawno nie było tych skrzynków i wszystko. Kurde, to jest ten chyba najlepszy boost, nie? Danej skrzynki. I oby ten boost zadziałał, bo póki co to wam powiem, że ręce mi się aż spociły, jak zobaczyłem w ogóle, do czego ja dołączyłem. I to jest tryb standardowy, czyli wygrywa osoba, która ma lepsze skiny, ale póki co... O, no dobra. Po prostu popatrzmy na to może wspólnie. Co? Digielka dostałeś, tak? Mhm. Ale teraz ja wygrywam. Oj, ale wiecie co?
Dobra, sypnij mi coś. Już wiem, że ja to przegram. No kurde, no ale tak mało? Ile tu jest różnica kilku... Nie, nie, nie. Wracamy na stary... O, wiecie co ja zrobię? Ja wam pokażę, co ja wam zrobię. O. M4 case, super skrzyneczka. 3 sobie otworzymy. Ja zamykam oczy i wiem... Kurde. Dwie skrzynki otworzę. No dobra, no teraz mi oddałaś, ale to nie wiem, czy ty dalej zasługujesz na te serce. Dobra, jeszcze dzisiaj przytrzymamy cię z tym sercem, ale tak to... AWP case. Pamiętam, że ostatnio, z parę miesięcy temu fajnie oddała. Tu w ogóle bardzo mało skinów jest. Daj ta coś. Dobra, słuchajcie, z tymi bitwami akurat w tym odcinku było tak nam nie po drodze, więc i liczę na to, o, AWP case, tak, że w końcu jakoś tą bitewkę wygramy, nie? Dobra, no dobra bitwa się wydaje. Dajmy sobie na 3 graczy i dajmy underdog, nie? O, i w ogóle ktoś do takiej dołączył. Ładnie, ładnie, dobra. Trzymajcie proszę kciuki. Pamiętajcie też o kodzie Mateo w ogóle, bo ja swojego kodu nie mogę użyć, a ty możesz. Dobra, tu nie ma co panikować, bo to są, przeleciały tamte najtańsze skrzynki. Proszę bardzo, Mateuszek, piękny i młody, wygrywa. Teraz dalej będzie wygrywał, pewnie, że tak. I dwie ostatnie skrzynki i to być może... Bardzo O, a nie, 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 dobra, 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 poczekajcie. Bo ja już się wystraszyłem, że mój Glock jest bardzo dobry. Tak jest, ej, dobra. Dawno nie miałem aż tak dobrego jakby plusu w ogóle z bitwy. Ej, dobra, ładnie poszło, ładnie poszło. W ogóle zobaczcie, naliczają nam się też punkty. Za te punkty dodatkowo jeszcze możemy sobie kupić skina. Także słuchajcie, ja to sprzedaję i na dzisiaj wam po prostu dziękuję za oglądanie. No. Zapraszam do linku w opisie, jeśli jesteś pełnoletni. Do zobaczenia, trzymajcie się i na razie.